Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, Panie Starosto. Przygotowałem na dzisiejszą sesję tylko trzy pytania. Takie bieżące, bo nie zamierzałem zadawać żadnego pytania, ale takie sprawy wyszły. Także, ale króciutkie pytania. Pierwsze pytanie dotyczące dzisiejszej sesji. Dlaczego na e-sesji, tutaj, która jest wyświetlana na monitorze i w internecie, nie zamieszczono jeszcze przegłosowanego projektu uchwały z autopoprawką dotyczącą diet radnych, w której to uchwale zastępca przewodniczącego Komisji Rady Powiatu będzie miał 800 zł, a radny będący członkiem komisji 500 zł. Także no po prostu to powinno być... Nie. Dobrze, to jest pierwsze pytanie. Drugie. Mam przed sobą gazetkę tutaj, tą Info Sokółka i mam w związku z tym pytanie dotyczące stopki redakcyjnej. Co spowodowało, że siedziba stowarzyszenia wydającego gazetę Info Sokółka przeniosła się ze starostwa na ulicę Białostocką 28, bo tak wynika tutaj z gazetki ze strony 11, z tej stopki. Także siedziba tego stowarzyszenia wydającego gazetkę była w starostwie, wiemy, a teraz na ulicy Białostockiej 28. I trzecie pytanie. Doszły mnie słuchy i chciałbym się dowiedzieć, czy to prawda, że w naszym starostwie była lub jest kontrola Państwowej Inspekcji Pracy. Jeśli to prawda, to jakie kwestie badała lub bada Państwowa Inspekcja Pracy w starostwie? Proszę o wyczerpujące odpowiedzi pana starosty.
Dziękuję. Ktoś jeszcze? Panie Jerzy.
Moja interpelacja, właściwie bardziej może wniosek, dotyczy remontu budynków zespołu szkół w Suchowoli, którego organem prowadzącym jest powiat sokólski. I chciałbym zapytać pana starostę, czy na cele remontu, na ocieplenie, wymianę źródła ciepła, może nawet pokrycia dachowego, Powiat zamierza ubiegać się i starać o środki z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podlaskiego. Z tego co wiem, jest nabór wniosków, a obiekt spełnia wszelkie wymagania i potrzeby tam są. Chciałem tylko o to zapytać, czy pan starosta i zarząd będą ubiegać się o środki. Dziękuję.
Od razu odpowiedzieć na pytanie pana Hołowni, dlaczego na sesji nie ma przegłosowanego projektu z autopoprawką. Pewnie to jest jakaś techniczna sprawa tylko i wyłącznie. To jest tak, że szanowni państwo, ta autopoprawka była wynikiem dyskusji z radnymi na komisji rodziny, budżetu bodajże i zdrowia na pewno też, bo przewodniczył pan Jerzy Karpienia. A więc ta autopoprawka była wynikiem dyskusji na tych komisjach, tak? I my od razu, bo tam zaproponował pan Jerzy Karpienia tą zmianę, tak, żeby podwyższyć dla wiceprzewodniczących, tak? I obniżyć tam bodajże chyba dla przewodniczących o 200 zł, tak? Tą propozycję złożył. No i my wychodząc naprzeciw w drodze konsensusu takiego po prostu jakby uzgodnionego stanowiska wszystkich radnych, żeby wypracować pewien kompromis, zobowiązaliśmy się, ja reprezentowałem zarząd akurat na tych komisjach i zobowiązaliśmy się do wniesienia autopoprawki w tym zakresie, tak? To był wniosek bodajże pana Karpieni i pana przewodniczącego Karpieni, chyba pana Kraśnickiego i kogoś tam jeszcze, tak? Przepraszam, żebym nie pominął, a chyba Hołownia też ten wnioskował o to. No i my w trybie autopoprawki wnieśliśmy, tak, te zmiany, które akceptowaliśmy, a więc podwyższenie dla wiceprzewodniczących, jak i również dla tych na zarządzie, który jest w tej chwili przerwa w posiedzeniu, podjęliśmy taką decyzję. Została wydrukowana przez obsługę Rady uchwała, no i nie została przesłana do sesji, tak? Nie zdążyliśmy z przyczyn technicznych, bardzo serdecznie za to przepraszamy. Siedziba stowarzyszenia i adres. Proszę mi wybaczyć, ale nie znam odpowiedzi na to pytanie, bo to dotyczy funkcjonowania stowarzyszenia. Prezesem jest pan bodajże, jeżeli dobrze pamiętam, Daniel Supronik i proszę spytać pana Daniela Supronika, dlaczego stowarzyszenie zmieniło swoją siedzibę na adres Białostocka 28. Poprosili nas o wyjście poinformowali nas, że wychodzą z naszego budynku. No oczywiście nic, umowa się skończyła, chyba tak i nie przedłużyliśmy. Jak najbardziej jest to dla nas No, dobra sytuacja, nie chcemy tu absolutnie, mamy dużo, dużo stowarzyszeń, jak i również stowarzyszeń, związków. Przypomnę, że Związek Emerytów i Rencistów, tak, Solidarność, no, ZNP i tak dalej, i tak dalej. To jest dość sporo podmiotów, które mają siedzibę w starostwie i uważamy, że jeżeli podmiot prywatny chciał użyczyć pomieszczenia dla stowarzyszenia, to nie ma w tym nic złego. Czy prawdą jest, że była lub jest kontrola PIP? Tak, jest, to nie jest kontrola, tylko po prostu przeprowadziliśmy utworzenie stanowiska pracy w starostwie powiatowym osoby niepełnosprawnej. Osoba niepełnosprawna, pozyskaliśmy na ten cel bodajże 60 tysięcy złotych. Stworzyliśmy pomieszczenia archiwum, tak, szafy archiwalne i co tam jeszcze? A, centralkę telefoniczną, już sobie przypomniałem, centralkę telefoniczną, bo była przestarzała, wymieniliśmy centralkę telefoniczną i utworzyliśmy miejsce pracy dla osoby niepełnosprawnej, dla pani. A, pan inspektor, no i a naturalnym jest, że jeżeli tworzymy takie miejsce pracy, jeżeli jest, musi być ono odebrane przez Państwową Inspekcję Pracy. Natomiast, wie pan, kontrole jakichkolwiek instytucji, czy też no, organów nie są niczym jakby nienaturalnym, o tak powiem, czy nadzwyczajnym, tak? My jak najbardziej prowadzimy szereg działalności, które podlegają kontroli zarówno PIP-u, NIP-u, jak i NIK-u, jak i również organów nadzorczych. Tutaj dzisiaj też wspominał pan przewodniczący, chociażby o RIO, tak, czy o innych organach, tak, Urząd Wojewódzki, także te organy jak najbardziej nas kontrolują i my tu nie ma nic takiego nadzwyczajnego, tak, w tej działalności, jak najbardziej jest to naturalna rzecz. I wniosek pana Omielana był omawiany na komisji, ja poinformowałem pana Omielana, Jerzego Omielana o tym, że faktycznie cały czas, tak jak przy poprzednim postępowaniu konkursowym, tak i tym, dążymy do pozyskania środków na remont nie tylko budynku zespołu szkół w Suchowoli, ale również bloku przyszpitalnego, tego tutaj na górce, które wielokrotnie Państwo również pytaliście.
I budynku bodajże tego, którym była siedziba LGD, miała być siedziba LGD, tutaj również to jest objęte tym wnioskiem projektowym i chyba ta, na pewno też ta była sala gimnastyczna, czy też była synagoga w Suchowoli, tak? To jest jakby w kompleksie tym całościowym. Natomiast bez wątpienia przy tej okazji ja chciałbym zaapelować ponownie do pana burmistrza Suchowoli, żeby 7. i 8. klasa zespołu szkoły podstawowej w Suchowoli nie była przenoszona z naszego budynku. Przypomnę, że tam się mieści, jest to budynek księdza Jerzego Popiełuszki, poświęcony księdzu Jerzemu Popiełuszce. Wyprowadzanie uczniów, gdzie jest cała infrastruktura przecież sportowa, boisko, hala gimnastyczna, z tego budynku uważamy za błąd. Rozbudowa i inwestowanie w budynek szkoły podstawowej jest niepotrzebnym kosztem. Te budynki są budynkami użyteczności publicznymi. To nie ma jakiegoś podziału na powiat i gminę, tylko to są wspólne nasze dobro. Dobro gminy Suchowola również. I mówimy to z całą odpowiedzialnością za słowa i prosimy o taką refleksję pana burmistrza, żeby nie robił tego, dlatego że czyni krzywdę dla funkcjonowania tego dużego budynku. Tak uważamy, on będzie niewykorzystany w pełni, będziemy musieli się zastanowić, co z tym zrobić, a bezpotrzebne jest inwestowanie w rozbudowę szkoły podstawowej. Po prostu to jest nieracjonalne wchodzenie w takie koszty i przede wszystkim boisko jest przecież bardzo fantastycznie wyremontowane, wielofunkcyjne, hala, siłownie, tam też również na prośbę młodych ludzi poprawiliśmy jej funkcjonalność. Także uważam, że pan burmistrz popełnia błąd, jeżeli wyprowadza stamtąd uczniów. Przypomnę, 7., 8. klasa, warto było, żeby tam została. Dziękuję bardzo serdecznie panu przewodniczącemu, dziękuję za prowadzenie. Wszystkiego dobrego.